Regenerujemy zaciski przednie, lewe, prawe, czyli wymiana tłoczka, uszczelniaczy, mażety, zestaw cały naprawczy, bo z jednej strony tarczę tak powiedzmy fajnie ściera, a z wewnętrznej strony no nie pracuje ten zacisk do końca tak, jak powinien być. Także ja rozbieram koło, ściągam zacisk i widzimy się za moment. Zacisk ściągnąć tam, no, ym, pokażę szybkie urywki, co trzeba odkręcić, co trzeba zrobić i działamy do przodu, żeby ten film też nie trwał nie wiadomo ile. Koło ściągnięte, odkręcamy ten przewód elastyczny od zacisku. Potem następnie tu z góry widać dwie śruby na klucz siedemnaście. Całym ściągniemy z całym jarzmem, ze wszystkim. Także odkręcamy te dwie śruby siedemnastki, ten klucz tutaj, ściągamy cały zacisk, dajemy na stół, regenerujemy. Dobrze, zacisk wyciągnięty, jak widzicie, tu jest taki gwint z tulejką w środku, dwie gumki, jeden uszczelniacz. Uszczelniacz numer jeden, uszczelniacz numer dwa tutaj. Wchodzi w to, tak jak widać, tą gwint. No i nasadka i ósemka imbus klucz. Wchodzi to do jarzma tego. W tym miejscu od góry wkręcamy tak. A tu wiadomo, na tym bolcu mocującym trzeba go wyciągnąć, ale my nie musimy tego robić, bo my sobie tu odkręciliśmy, no i po prostu wyszedł. Czyścimy gwint, czyścimy całe jarzmo do montażu, rozbieramy ten zacisk. Już wam pokazuję co i jak dalej. Ok, zobaczcie. Tłoczek wyciśnęliśmy sobie jeszcze na aucie, żeby wypadł. I teraz tak. Wyciągnięta ta tulejka, wygląda ona następująco, w ten sposób. Trzeba ją potem nasmarować i te uszczelniacze dać wszystkie nowe, dwa są tylko. Specjalnym oczywiście do tego smarem. Tu targamy teraz resztki uszczelniacza przeciwkurzowego, ale on jest tak skorodowany, wprasowany tu, że tu jest jeszcze taki rowek. I w tym rowku on jeszcze siedzi, trzeba go wyszkrobać porządnie. Tu wyczyścić wszystko, całe wydmuchać, wyczyścić kanały, wydmuchać kanały i potem można montować na tak wyczyszczony zacisk. Także ja tą tutaj gumkę szkrobię, resztki zwulkanizowanej w tą obudowę, tu jest dużo korozji, więc to się wszystko zespawało. Dmucham, czyszczę, no i widzimy się, jak już będzie tłoczek, wiadomo, tak jak wam pokazywałem na wcześniejszym filmiku z Fiata Pandy, jak się to montuje, ten nie ma filozofii, ta gumka wchodzi tu w rant, tłoczek, smar i wciskamy, to ma wszystko fajnie, elegancko wchodzić. Do następnego etapu widzimy się już za chwilę. Zobaczcie, chcę wam pokazać, ile trzeba tu wyczyścić. Tu powierzchnię, gdzie wchodzi uszczelniacz kurzowy, jest taki rowek. Ten rowek jest bardzo ciężko starą gumę wyczyścić, bo jest zespawana, ale już mi się udało. Główny uszczelniacz już wyciągnięty. Tu była w ogóle korozja taka, rdza normalnie zbita, już to wszystko wyszkrobał. Nie ma rys na, na tej tulejce, widać, że tak lekko skorodowana. Tu nawet można powiedzieć minimalnie przytarta, ale powinno to działać.
Nie ma progów pod palcem niewyczuwalnych, więc powinno wszystko działać, jak będzie wszystko nasmarowane na nowych uszczelniaczach i mażetach. Jeszcze wybijemy te tulejki dwie. Poczyścimy tutaj ten otwór. No i składamy do kupy. Ok, teraz są te uszczelniacze i tu jest taka obwódka aluminiowa. Teraz ona zeszła i została tu, ponieważ tu jest tylko duża, wysoka korozja. Jak to zdemontować? Wyczuwamy tutaj ten lekki rancik, bierzemy majzelek i uderzamy i proszę, dookoła uderzamy po troszeczku i wychodzi nam tulejeczka z tego gniazda. Tak robimy z dwóch stron. Działamy dalej. No i tak, ziomeczki, mamy tłoczek, nowy uszczelniacz, nowe uszczelki tutaj, tutaj nasmarowane specjalnym smarem do tego, nowy odpowietrznik, zakładamy na auto, odpowietrzamy, filmików jest dużo, tego nie będę pokazywał. Tu ten gwint, wszystko nasmarowane w środku na nowo, nowe uszczelniacze. No i zakładamy i ten zacisk teraz już powinien działać sto procent swojej sprawności. Tam było dużo korozji, e, lekko przytarta powierzchnia, ale nie było żadnych czuć pod palcem, żeby jakieś półki były, także on w palcach mi fajnie wchodził i wychodził, także on powinien do, dobrze działać teraz. No to co było, to co tu się znajdowało i to jak on wyglądał, no to mm, dramat, nie? Także tak wygląda regeneracja. Wkładamy tę mażetę, wbijamy ją tutaj. Nie ma nic trudnego, naprawdę. Jak ktoś chce, to, to, to zrobi. Także czyszczę ta tarczę, wkładamy na auto, odpowietrzamy i tyle. No. Odpowietrzania też jest bardzo dużo filmików, więc też tego nie będę pokazywał. Na razie, strzałeczka, trzymajcie się.